Czołem motomaniacy, właśnie kierujemy się na drugi ogólnopolski zlot Motokillera. Zapraszamy do oglądania naszej relacji i do oglądania wszystkich innych naszych odcinków.
Tak więc oficjalnie witam na drugim dniu naszego zlotu.
Właśnie trwa mecz, lecą w nas piłki, zawodnicy grają w bojowym rynsztunku, grają w dodatku dwoma piłkami. Nikt nie wie, co się dzieje i jest fajnie. Wszyscy są bardzo zadowoleni ze zlotu, który się udał nadzwyczajnie.
Cześć, jestem Piotrek, 1.5 SL 80MR z forum. Przyjechałem z Warszawy.
Arkadii Machańko, przyjechaliśmy z ekipą, że tak powiem, z PCR, firma z PCR z Warszawy.
Marcin, przyjechałem z Częstochowy.
Cześć, jestem Tomasz Grygiel, przyjechałem z Lublina razem z kolegami ze PCR.pl.
Andrzej Andro z tej strony z Warszawy.
Łukasz Majchrzyk, przyjechałem z Iłży.
Cześć, jestem Jakub, przyjechałem z Nysy.
Jak się bawiłem? Pierwszy mój zlot trzydniowy, ale było naprawdę mega. Było dużo konkursów.
Fajna ekipa.
Bardzo dobrze się bawiliśmy.
Było fantastycznie, świetna zabawa. Ja chcę jeszcze przedłużyć o tydzień <laughs> ten wyjazd. Naprawdę było świetnie.
Żeby to miało sens, nie ma sensu kupować alkomatów za 300-400 zł, ponieważ one nawet nie mają typowej homologacji. Te, z tego co wiem, mają atest, ten atest NF mają, więc do 0,2, jak jeżeli jest odbarwienie, on faktycznie będzie wiedział, on da informację, że jest faktycznie powyżej 0,2.
Chciałem podziękować tutaj tylko i wyłącznie głównie Jackowi ze względu na to, że między innymi też dlatego, że poznałem go przed zlotem, gdzie zorientowałem się, że facet organizuje wszystko sam. Dlatego też podjąłem decyzję, żeby tu przyjechać, między innymi, żeby mu podziękować za to, że to wszystko sam ogarnął tak naprawdę, bo organizacja takiego zlotu wbrew pozorom to nie jest prosta sprawa. Także Jacek, zajebiste dzięki, było super.
Przygotowania do zlotu zaczęły się w styczniu. W styczniu zaczęliśmy zbierać zapisy na zlot, ale tak naprawdę wszystko rozkręciło się w maju. W maju zaczęło się szaleństwo zapisów, zaczęło się szaleństwo sponsorów, a pod koniec czerwca przywitaliśmy 154 osoby w tym oto pięknym ośrodku na szalone 2 dni zabawy.
I chciałem powiedzieć jeszcze na koniec, że ci, co nie przyjechali, niech tego żałują. I myślę, że to, czego będą żałowali, niech zobaczą na materiale.